Z nami burmistrz miasta Żywca, pan Antoni Szlagor. Panie Antoni, pierwsza taka impreza hip-hopowa w Żywcu.
No ja myślę, że to jest pierwsza, ale nie ostatnia. Po prostu wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom młodzieży, tym, którzy lubią również taką muzykę. Wiadomo, że, że Żywiec, Żywiecczyzna to folklor, ale młodzi ludzie to nie tylko przecież, mimo to, że szanują folklor, lubią również inną muzykę i ja myślę, że ta impreza właśnie temu służy.
Widzę, że pan też się dzisiaj próbuje wpisać w klimat, luźna koszulka, czapeczka z daszkiem.
No wie pan co, no jak jest impreza hip-hopowa, to nie przyjdę w stroju góralskim, tylko przyszedłem w takim stroju jak trzeba, nie? Czyli po prostu jeszcze powinny mieć te spodnie takie podobno, te, te szerokie, te pompy, no ale takiego rozmiaru na mnie nie było.
Szerokie. Czy burmistrz miasta Żywca słucha takiej muzyki?
Znaczy wie pan co, no ja jak przyszedłem na imprezę tutaj, to tej muzyki będę słuchał po prostu, no y, trzeba szanować również tych, którzy taką muzykę lubią i, i ja jestem otwarty, dlatego też Miejskie Centrum Kultury, pan dyrektor Marek Regel, jak przyszedł do mnie z takim pomysłem, to natychmiast mówię robić.
Czyli rozumiem, że tą muzykę dopiero pan poznaje, a jakiej muzyki w takim razie słucha pan na co dzień?
Znaczy wie pan co, no ja lubię, lubię, powiem tak, upiór w operze lubię y, posłuchać sobie y, tych, tych po prostu z tego, z tego tej muzyki. Słucham również muzyki Krawczyka, słucham, proszę pana, Rodowicz, no ale również y, słucham taką muzykę, wie pan, i dawną Beatlesów. No każdą muzykę z, słucham w zależności od tego, jaka leci i po prostu jak się dobrze czuję z tą muzyką.
Młodzi ludzie zbierają się tutaj w amfiteatrze. W internecie ta impreza cieszy się bardzo dużą popularnością. Organizatorzy zastanawiają się, czy będzie możliwość kontynuacji tego w przyszłym roku, a co na to burmistrz miasta Żywca?
Na sto procent będziemy to kontynuować, wie pan, bo to jest tak, że, że organizujemy to wspólnie z Piwiarnią Żywiecką i tam z grupą Żywiec, Miejskie Centrum Kultury. Wiadomo, że, że przecież są związane z tym również koszty, ale myślę, że ta impreza się będzie rozwijać, znajdziemy jakieś pieniądze sponsorów, żeby ona się coraz bardziej rozwijała. Chodzi mi tylko o to tak, żeby ta impreza była tak zwaną imprezą, która się w kulturalny sposób odbywa, żeby potem, wie pan, nie było jakichś dewastacji różnych rzeczy, ale myślę, że już się tyle razy przekonałem, że współpracując z młodzieżą, że nic takiego się nie dzieje i jak najbardziej takie imprezy trzeba organizować.
Bardzo uprzejmie dziękuję.